Witam wszystkich w moim dzisiejszym filmie. Dzisiaj odbędzie się unboxing smaru do kostek Rubika Maru w 10 ml. Zamówiłem go przez Allegro od użytkownika grzegorzs520. I przy okazji powiem o tym użytkowniku, gdyż jest on niezbyt znany, pojawił się dość niedawno. Tak, przesyłkę zamówiłem wczoraj w południe, znaczy smar zamówiłem wczoraj w południe, a dzisiaj po południu już był u mnie listonosz i mi dostarczył ten list. Także przesyłka bardzo, bardzo szybka, jeden dzień, a jeszcze trzeba doliczyć to, że ten pan musiał pójść na pocztę i ją nadać. Także podziw dla niego. No ale dobra, przejdźmy do samego smaru. Aha, i będzie to też przy okazji taka mała recenzja, bo smar no to chyba nie trzeba jakoś mieć dużo, dużo nim wiadomości, żeby go zrecenzować. Nie będę pokazał tej drugiej strony listu, żebyście nie mieli moich danych osobowych, chociaż jakoś jak ktoś się pewnie postara, to i tak znajdzie. Przesyłka opakowana, jak widzicie, bardzo dobrze. Jest to chyba takie z poczty standardowe. Opakowane w folię, także nie ma szans, żeby coś się rozlało. Folię zostawię sobie na później do popstrykania. No tak, tak to wygląda w takim opakowaniu. Otwórzmy. Myślałem, że ten smar jakoś będzie w większym opakowaniu, ale że będzie to jakieś opakowanie, no ale mniejsza o to. Widać chińskie znaczki. Piszę tu Maru, smar Maru i żeby położyć między warstwami na kostce Rubika i obrócić ścianki. Jest to 10 ml i 2 lub 3 kropelki starczą na całą kostkę, chronić przed oczami i dziećmi. No dobra, nalany do pełna, dobra. To ponieważ ja mam nienasmarowanego Dayana Zhanchi, to go teraz nasmaruję i odbędzie się krótka recenzja. Będę miał do czego porównać, bo miałem już smar W5, K2 Seal i jeszcze jakiś, którego nazwy już nie pamiętam.
Chciałem Alfę CC nasmarować, ale tam w ogóle nie ma różnicy, czy ona jest nasmarowana, czy nie, i tak chodzi tak samo. Boję się tylko, że nie wylał całego smaru. Dozowanie przez taki ale bielusieńki. Aha, i chciałbym jeszcze powiedzieć, że może wam się wydaje, że 10 ml to niewiele, ale to tak naprawdę to reszta smarów, tak jak W5, czy Polsiform, czy jakiekolwiek inne, mają tak naprawdę 50 ml tego smaru, czy nawet mniej, czy nawet 30, czy 40, nie wiem, nigdy nie wylewałem całego i nie przelewałem. A reszta to jest po prostu gaz, także wiecie, także to nie należy się tym sugerować. Jest bardzo tłusty, bo kapło mi się na rękę. Także dobrze, dobrze. Ojeju. Zero oporu, ojej. O, myślałem, że nie będzie takiej zmiany, ale jednak. Posmarować go trzeba trochę. Ale to ta warstwa była smarowana i jest straszna różnica, powiem wam. Jest dużo lżej. Jak dayan zhanChi standardowo chodzi bardzo lekko, to teraz to już w ogóle. Wreszcie może tutaj kapnę. Klocki są tak tłuste. I nie wiem, moja kamera jest coś słaba, tyle że w HD nagrywa, także to nie będzie widać, ale powierzchnie wszystkich klocków są śliskie, a widzicie? Jego ubyło, no nie widać ile. Znaczy widać, no jest prawie tyle, co go było, także dosłownie 5 kropelek, tam pisał, że 3, ale nalałem więcej, bo nie wierzyłem w to. Spokojnie wystarczy do nasmarowania kostki. I tak, kilka słów, może trochę ją pokręcę. Jest duża różnica. Tak. Smar. <laughs> Jak tu zrecenzować smar? W ogóle to jest chyba pierwsza recenzja smaru na całym YouTubie. Smar jest bardzo dobry, gdyż on w ogóle nie zamula kostki, tylko chodzi ona po prostu dużo szybciej.
Powierzchnia klocków jest bardzo tłusta. To dobrze, tak żeby będzie się dobrze ruszało. Na ile starcza, nie wiem, ale dopiszę to w opisie, jak już będę ten smar miał, nie wiem, z miesiąc, to będę wiedział, czy on dłużej wytrzymuje na kostce niż przyłóżmy W5, czy nie. Tak, 10 ml. Ale myślę, że ten smar powinien wystarczyć na wszystkie wasze kostki, no na minimum pół roku, bo jak niby W5 cały starcza na rok, ale tam trzeba go dużo więcej wpsikać, gdyż dużo gazu leci. Także myślę, że na pół roku, na rok na wszystkie wasze kostki powinien starczyć. Cena jest dość niska, bo około 8-9 zł, zależy gdzie traficie. I naprawdę warto, bo jest bardzo duża różnica. Jak myślałem, że smar to tak naprawdę do zhanChi wydawało mi się, że jest tylko po to, żeby ono po prostu nie zdzierały się tak powierzchni klocków. Tak teraz wiem, że jednak smar to ma jakieś znaczenie. I jest naprawdę duża różnica, bo W5 ją bardzo zamulał, a ten w ogóle nie zamula, tylko ją przyspiesza. K2 Seal, no K2 Seal po nim tak pierwsze trzy ułożenia chodziło bardzo tempo, potem lepiej, ale i tak nie, ale i tak W5 był od niego lepszy, także ten jest genialny, naprawdę. Polecam, polecam kupić. I co jeszcze? Opakowanie, no a opakowanie jak opakowanie, no taki w miarę gruby plastik, także nie powinno nic się rozlać. Biała ciecz, a tamte są przezroczyste, nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie. I tak, jakbym go umieścił? Pierwsze miejsce, drugie miejsce dla potwierdzenia, że mam tego W5 i trzecie miejsce K2 Seal, to znaczy no nie wiem, i jeszcze czwarte takie coś, nie wiem jaki to był smar, ale był bardzo słaby. Także wygląda tak według mnie. Pierwsze, drugie, trzecie. Warto kupić naprawdę, bo jednak te nawet, nie wiem ile tam wychodzi, około 11 czy 12 zł z przesyłką, to jest naprawdę mało w porównaniu do tego, ile ten smar oferuje, ile on daje nam możliwości. Także warto, warto. No i co? No i chyba będę się z wami powoli żegnał. Link do właśnie sprzedającego znajdziecie w opisie. Cena za ile płaciłem to 8,99 plus wysyłka tam chyba, nie wiem, 5,49 było. Przesyłka ekspresowa tego Grzegorz S520, także polecam także kupującego, polecam smar. No i tyle. Na razie.